Siemanko, tutaj Niewiniak. Widzisz, mam tutaj 4 sztuki od Audi takich fajnych alufelg, które mają taką gwiazdę. My tą gwiazdę zamalujemy w czarny połysk. Tutaj docieram, proszę Ciebie, papierkiem 400, najpierw 240, 400. One były piaskowane i zmoczone chemią. Niestety długa droga, bo były malowane już wcześniej, więc oczyścić je jest bardzo trudno. Tutaj jeszcze zdzieramy tą starą powłokę po chemii, którą nie wzięła piaskarka. Odtłuszczam to wszystko benzynką ekstrakcyjną kilkukrotnie, bo było to dość tłuste, z tego względu, że chyba smar od zakładania opon się dostawał tutaj. 4 sztuki ustawione na drabince i konstrukcji na koziołkach, żeby do każdego było oddzielny dostęp. Wnęki też robię na czarno. Podkład, pierwsza warstwa i ostatnia delikatna, oddzielająca tylko od bazy. Tak to wygląda w podkładzie. Jest to podkład epoksydowy. I tutaj, proszę Ciebie, widzisz już bazę. Jeszcze ona jest taka mokra w tym momencie. Zaraz będzie efekt finalny lakieru bezbarwnego. I właśnie tak on wygląda. W lakierze bezbarwnym jest to jak coś cukiereczek, takie dopełnienie. Ten bezbarwny robi takie mięcho i głębie. Tak wyglądają alufelgi. Trzymajcie się, cześć.